Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii EV News. EV News to najnowsze informacje ze świata elektromobilności i właśnie w tym odcinku opowiem Wam, co ostatnio ciekawego wydarzyło się w świecie samochodów elektrycznych, w świecie elektromobilności. Także na początku przypominam o subskrypcji kanału, no i zapraszam do oglądania. Na początek temat mocno kontrowersyjny, który nieraz już nagłaśniałem i nagłaśniać będę, dopóki się z nim nie uporamy. Chodzi tutaj o kradzieże stacji, okradanie stacji ładowania z przewodów do ładowania. Bardzo często ostatnio zdarza się tak, że podjeżdżamy na stację ładowania głównie, mam wrażenie, Biedronki albo też czasami innych sieci i okazuje się, że nie można się podładować, bo przewody są po prostu obcięte. Ja nieraz miałem taką sytuację, podjeżdżam sobie na stację ładowania, która w aplikacji bardzo często widnieje jako aktualna, jako działająca, jako sprawna, dostępna, a okazuje się, że nie ma przewodów. Te sytuacje są mocno, mocno irytujące. Rozmawiałem z wieloma osobami, nawet ostatnio spotkałem moich widzów na stacji ładowania, którzy powiedzieli, że jadąc z rodziną, pozdrawiam serdecznie, spotkali się z tym problemem, że podjechali pod stację ładowania i się okazało, że przewody były ucięte. No i to jest bardzo duży problem. Na szczęście są już dwa w ostatnich tygodniach takie głośne przypadki zatrzymania złodziei na gorącym uczynku. Pierwsza taka sytuacja miała miejsce pod Trójmiastem i policjanci z Żukowa wraz ze służbą ochrony złapali dwóch złodziejaszków na gorącym uczynku. To jest, można powiedzieć, taka łagodniejsza sytuacja, bo panowie zostali przyłapani około trzeciej godziny w nocy na przecinaniu przewodów. Ochrona to zauważyła, wezwała policję, sprawcy tego zdarzenia przyznali się do winy. U jednego z nich w domu znaleziono przewody z innych kradzieży. No i panom teraz grozi nawet do 5 lat pozbawienia wolności, dlatego że taka kradzież przewodów to nie jest niska szkodliwość czynu, dlatego że przewody, pomimo tego, że może nie są same tak w sobie tak drogie, to cały proces wymiany tych przewodów, instalacji jest bardzo drogi i koszt wymiany takiego przewodu to jest około 13 tysięcy złotych. No i w to wchodzi sam przewód, w to wchodzi obsługa, serwis, który musi przyjechać, no i to największym utrudnieniem jest dla nas, dla kierowców elektryków. No ale drugi przypadek, który ostatnio nagłośnił Elektrobus, jest z Dolnego Śląska. Tutaj sprawca był jeden i okazał się nim być 43-letni mieszkaniec Legnicy, który też w kominiarce cały zamaskowany ucinał sobie kabel ze stacji ładowania, jeździł sobie po Legnicy, również jeździł po okolicznych miejscowościach, jak na przykład Polkowice. No i tam policja również go schwytała, no ale tutaj okazało się, że pan jest już specjalistą w kradzieży przewodów. No i finalnie wiele firm się zgłosiło, które które okazało się, że zostały okradzione przez tego pana i straty są oszacowane na 130 tysięcy złotych. I tutaj w przypadku tego pana jest on recydywistą, dlatego wymiar kary będzie wyższy i grozi mu teraz do 7,5 roku pozbawienia wolności. Dlatego jak widzicie taką sytuację, to zgłaszajcie, obserwujcie sytuację, no i dawajcie znać. Możecie mi nawet wysyłać takie przypadki. Ja naprawdę już widziałem na własne oczy z 10 stacji, które mają ucięte przewody i jest to strasznie irytujące. Producenci próbują z tym walczyć, jak na przykład zakłada się takie osłonki dodatkowe, które mają zapobiegać przecinaniu przewodów i ja osobiście spotkałem się już z tym na stacjach chyba Greenwaya i coraz więcej producentów to wprowadza, więc tutaj tworzy się nam nowy taki segment, nowa odnoga, jeżeli chodzi o stację ładowania, czyli zabezpieczanie przewodów, bo po prostu gdy stacja ładowania nie pracuje, tam prąd nie płynie, a z takiego przewodu można wyciągnąć kilka kilogramów miedzi, więc biorąc to, obierając przewody z gumy, z tych wszystkich plastików, ucinając to, co niepotrzebne, zostawiając samą miedź, na skupie złomu można dostać kilkaset złotych za taki przewód, za miedź, która jest w takim przewodzie. Mam nadzieję, że te dwa ostatnie nagłośnione przypadki zniechęcą innych potencjalnych złodziei przewodów. Tesla Cybertruck od dawna wzbudza bardzo duże emocje i bardzo duże kontrowersje. Wiele osób sprowadza sobie takie samochody ze Stanów Zjednoczonych. Ja sam miałem okazję bardzo często, bardzo dużo już jeździć takim samochodem i wiem, jakie wzbudza to emocje i wiem, że wiele osób wykorzystuje te samochody marketingowo, dlatego że wystarczy nakleić tam logo swojej firmy i tak naprawdę mamy niezłą kampanię marketingową, bo każdy robi zdjęcia, a bardzo dużo osób nie widziało jeszcze tego samochodu. W związku z tym samochód cieszy się ogromną popularnością w Europie. W Stanach Zjednoczonych jest gorzej, ale do tego za chwilę przejdziemy. Natomiast mówię o tym, dlatego że niemieckie Federalne Ministerstwo Transportu nie wyraziło zgody na import tego samochodu do kraju. I wiem, że jest już kilka takich przypadków, gdzie w Niemczech Cybertruck został zatrzymany i musiał być wywieziony na lawecie. Tam po prostu jak policja spotka tego typu samochód, to nie puści, zatrzyma go i będzie kazała nam w najlepszym wypadku zabrać samochód na lawecie. Podobnie jest w Szwajcarii, ale Szwajcarzy od miesięcy pracowali nad tym, żeby w jakikolwiek sposób przystosować samochód do tego, żeby mógł być bezpiecznie użytkowany w Europie. Przypomnę, że Cybertrucki na ten moment są sprzedawane, są produkowane tylko na rynek amerykański. W związku z tym mamy tam złącze amerykańskie i co się wiąże z tym, jak sprowadzimy taki samochód do Europy? Wiąże to się z tym, że samochód potrzebuje adaptera specjalnego, co już nie jest problemem. Oczywiście to ogranicza nam moc ładowania. Realnie około 150 kW zamiast 350 kW.
Na CCS-ie możemy wyciągnąć z mojego doświadczenia. Nie mamy też map działających, więc nie możemy między innymi przygotować baterii do ładowania. Ja jeżdżąc w zimne dni Cybertruckiem nie mogłem przygotować baterii do ładowania, bo baterię można przygotować tylko bez żadnych dodatkowych urządzeń, tylko za pomocą ustawienia nawigacji do stacji ładowania. A jak nie możemy tego zrobić, to będziemy się ładować realnie nawet z mocą poniżej 100 kW albo w okolicach 100 kW, nawet zjeżdżając z trasy. Więc to jest duży minus. Kolejnym takim dużym problemem to są ostre krawędzie, o których wiecie. Ostre krawędzie, które w wyniku, znaczy w przypadku zderzenia z pieszym mogą wyrządzić naprawdę sporo krzywdy, bo to są bardzo ostre elementy, to są tak naprawdę takie ostre krawędzie, ostre fragmenty blachy i to jest bardzo ryzykowne. I wiele krajów takich bardziej restrykcyjnych po prostu kategorycznie odmawia możliwości rejestracji i użytkowania takich pojazdów. Natomiast amerykańskie siły zbrojne wystosowały do niemieckiego Ministerstwa Transportu pytanie o możliwość importu pojazdu w ramach kontyngentu stacjonującego w Europie. I odpowiedź była zdecydowanie kategoryczna, że nie ma takiej możliwości, dlatego też Szwajcarzy zaczęli pracować nad tym, żeby w jakikolwiek sposób właśnie móc przystosować samochód. No i zrobili tak, że po prostu przyczepili jakieś pianki do maski, do karoserii, spięli je pasami i tym sposobem wyeliminowali ostre krawędzie i otoczyli dodatkowo je gumowymi uszczelkami. Podobno certyfikacja jest na wyciągnięcie ręki i w 2026 roku firma ma zacząć sprowadzać takie samochody do Europy i ma podobno je bez problemu rejestrować. W Polsce temat jest kontrowersyjny. Oczywiście w Polsce mamy już co najmniej, myślę, że z 7 Cybertrucków, taką liczbę mniej więcej kojarzę na dzień dzisiejszy, które jeżdżą, są zarejestrowane, przeszły przeglądy. Oczywiście wiąże się z tym bardzo dużo kontrowersji, ale te samochody w rzeczywistości przeszły te testy, przeglądy i są zarejestrowane i jeżdżą. Natomiast ja bym radził w tym momencie wstrzymać się z zakupem Cybertrucka, dlatego że Tesla zapowiedziała wprowadzenie Cybertrucka do Dubaju. I jeżeli to się potwierdzi, to prawdopodobnie tam samochód będzie przystosowany do europejskich warunków i prawdopodobnie samochód będzie na CCS-ie i będzie miał normalne światła, więc nie będzie wymagał tak dużych nakładów, jeżeli chodzi o modyfikację związaną z przerobieniem tego samochodu na warunki europejskie. No i przede wszystkim też będzie trochę łatwiej, trochę bliżej ściągnąć go z Dubaju i w razie problemów prawdopodobnie będzie można go wywieźć do Dubaju. Więc ja bym się zastanowił 3 razy, jeżeli miałbym dzisiaj kupić Cybertrucka dla siebie i miałbym zacząć z niego korzystać tutaj w Europie, bo prawdopodobnie za kilka miesięcy to będzie o wiele bardziej przejrzyste. Osobiście wydaje mi się i wierzę i czuję, można powiedzieć, to, że Tesla może wprowadzić kiedyś Cybertrucka na rynek europejski. Oczywiście wymagałoby to modyfikacji już bezpośrednio przez producenta, ale myślę tak dlatego, że Tesla ma dosyć duże problemy ze sprzedażą tych samochodów i do tego stopnia, że nawet ostatnio Elon Musk nakazał wymienić wszystkie spalinowe pick-upy w swojej drugiej firmie SpaceX Właśnie na Cybertrucki. I to samo w XAI. Podczas premiery Cybertrucka Elon Musk zapowiadał, że Giga Texas może wytwarzać 250 tysięcy samochodów rocznie. I w pierwszym roku, 24, kiedy były pierwsze dostawy, Tesla sprzedała 50 tysięcy samochodów, a w tym roku będzie jeszcze gorzej, bo będzie to mniej niż 25 tysięcy sztuk tego samochodu. To pokazuje, że na początku to zainteresowanie było duże, samochód był kontrowersyjny, inny niż wszystkie do tej pory, więc to zainteresowanie było i sprzedaż była, a w tym momencie tak jakby ten cały hype na Cybertrucka już w Stanach przeminął, no i ludzie jednak wolą chyba klasyczne pick-upy. A teraz świeżutka i cieplutka informacja od Orlenu. Orlen uruchomił właśnie na mopie Olsztynek Południe nową, wielostanowiskową, ultraszybką stację ładowania. To jest prawdziwy hub ładowania o łącznej mocy 1600 kW. Stacja ładowania Orlen Charge może ładować jedno auto z maksymalną mocą do 400 kW. System działa z dynamicznym podziałem mocy, więc każde auto elektryczne automatycznie dostaje tyle, ile może przyjąć bez zbędnego czekania i kombinowania. Do tego ekrany dotykowe, płatności zbliżeniowe i czytnik RFID, więc całość obsługuje się dosłownie w kilka sekund. Stacje ładowania Orlen Charge są o tyle fajne, że w większości są na stacjach Orlen, gdzie można odpocząć, wejść sobie do Stop Cafe, napić się dobrej kawy albo zjeść coś ciepłego. Dodatkowo użytkownicy, którzy dodadzą kartę Witaj w aplikacji Orlen Charge, otrzymują 1000 punktów bonusowych, a za każdą kilowatogodzinę dostajemy 8 punktów Witaj. Po prostu ładujemy szybciej, mamy wygodnie, a przy okazji wpadają dodatkowe punkty. To pierwszy hub Orlen Charge z kilkunastu planowanych w tym roku w Polsce i patrząc na to, jak wygląda ten w Olsztynku, można spokojnie powiedzieć, że tak właśnie wygląda przyszłość elektromobilności w Polsce. Jak wnikliwie oglądacie moje materiały, to na pewno kojarzycie to, jak często mówię, że Orlen jest jedną z moich ulubionych stacji ogólnie benzynowych, dlatego że jest dobra kawa, moja ulubiona jest na Orlenie i jest dobre jedzenie, jest dużo wege opcji dla mnie, dla osoby, która nie je mięsa już od kilku lat, dlatego lubię tę stację, jak mam wybór, to wybieram właśnie Orlen i cieszę się, że Orlen rozwija właśnie usługę Orlen Charge i że będzie teraz stawiał więcej takich hubów ładowania. Czy ciągle uważacie, że elektryczne samoloty nie mają sensu i że jedynym słusznym rozwiązaniem jest wodór? Może i częściowo się z tym zgodzę, ale mamy kolejny przełomowy krok w dziedzinie elektrycznych samolotów. Na lotnisku testowym w Kalifornii padł kolejny rekord, bo model Midnight od firmy Archer Aviation pokonał trasę o długości 55 mil w czasie 31 minut. I może to nie jest długo, ale ten czas jest cały czas wydłużany, tak jak to jest z zasięgami. 10 lat temu samochody robiły po 100 km, a dzisiaj są w stanie robić już nawet po 1000 km. Dlatego duża nadzieja jest w ogniwach, które rok do roku cały czas zwiększają swoją objętość, są coraz lżejsze, mogą magazynować więcej energii, dzięki czemu tutaj ten problem może być rozwiązany. Oczywiście w tych największych samolotach ciężko będzie, to za sprawą tego, że samoloty, które startują zazwyczaj z pełnymi Paliwa spalają to paliwo i o kilkadziesiąt ton są lżejsze przy lądowaniu. I tutaj może być problem z tak dużą masą, która będzie początkowo przy starcie taka sama i przy lądowaniu taka sama, bo baterie jak się zużywają, w sensie jak zużywamy energię, ważą cały czas tyle samo. Więc w tych największych samolotach może to być problemem, ale w mniejszych samolotach może to się sprawdzić. Samolot Midnight leciał z prędkością przekraczającą 200 km na godzinę i to jest najdłuższy do tej pory załogowy lot elektrycznego samolotu pionowego startu i lądowania. Projekt jest wspierany przez United Airlines, które planują wykorzystać Midnight jako taksówkę powietrzną podczas Igrzysk Olimpijskich w Los Angeles w 2028 roku. To pokazuje, że firma jest już coraz bliżej pełnej certyfikacji i wprowadzenia samolotu do lotów komercyjnych. Kultowe Ferrari jest coraz bliższe tego, żeby wypuścić swój pierwszy w 100% elektryczny samochód. Wiem, że to jest bardzo kontrowersyjne, ale myślę, że bardziej kontrowersyjnym od samej decyzji wprowadzenia samochodu elektrycznego są parametry tego samochodu, który Ferrari planuje wprowadzić. Ferrari oficjalnie już ujawniło szczegóły swojego pierwszego elektryka i samochód ma otrzymać baterię o pojemności około 122 kWh, z czego 116 kWh będzie pojemnością użyteczną. Czyli będzie to pojemność mniej więcej na poziomie Mercedesa EQS, bo Mercedes EQS ma po lifcie 118 kWh netto, 125 kWh brutto. Więc tutaj jakiegoś szału, jeżeli chodzi o pojemność baterii nie ma. Bateria będzie miała napięcie 800 V, co pozwoli na szybkie ładowanie. Samochód będzie miał 4 silniki elektryczne, każdy na jedno koło osobno. Wszystkie silniki mają generować ponad 1000 koni mechanicznych mocy, a przyspieszenie do setki ma wynosić około 2,5 sekundy. Ferrari podkreśla, że mimo braku silnika V8 czy V12, dźwięk i emocje nie znikną, bo firma pracuje nad takim syntetycznym brzmieniem opartym na rezonansie powietrza w kanałach chłodzących. Auto ma być wyposażone w zaawansowane zawieszenie z tylną osią skrętną, aktywne aerodynamiczne elementy nadwozia oraz rozkład mas zbliżony do klasycznych modeli z silnikiem centralnym. Premiera zapowiedziana jest na 2026 rok, a produkcja ma być mocno limitowana. Ferrari chce w ten sposób pokazać, że elektryfikacja nie musi oznaczać końca sportowych emocji, tylko ich nowy, cichy, jeszcze szybszy wymiar, z czym do końca się nie zgodzę, dlatego że po opublikowaniu tej informacji akcje Ferrari spadły. No ja uważam, że jeżeli chodzi o parametry tego samochodu, to tutaj, tak jak powiedziałem, szału nie ma. Ja jestem właśnie w Chinach. Nagrywam ten odcinek będąc w Chinach, niedaleko toru testowego BYD i wyobraźcie sobie, że dzisiaj jeździłem Yangwangiem U9, który ma 3000 koni mechanicznych, który przyspiesza też w 2 sekundy do setki. I wiecie co jest, jaka jest różnica między tym samochodem a Ferrari? Jest taka, że Yangwang już jest i można nim jeździć, można go kupić, a Ferrari dopiero jest w planach. Oczywiście Ferrari mówi, że nigdy prace nie były aż tak bardzo zaawansowane, nie były tak bliskie jakby tego finalnego produktu, ale no sam fakt, że to jest jeszcze zapowiedź i już w zapowiedzi tego samochodu parametry są słabsze od samochodów, które już działają, jakby chociażby Rimac Nevera, który ma też o wiele wyższą moc niż tą, którą Ferrari planuje włożyć w swoim samochodzie. Tesla Model S Plaid nawet, 1020 koni, 2,1 do setki, no to tak naprawdę i to jest rodzinny sedan, dlatego te parametry Ferrari nie powalają. Dajcie znać w komentarzach oczywiście, co wy o tym myślicie. Równie dużą kontrowersją, ale może nie aż tak bardzo, jest też kolejne nowe elektryczne Porsche, czyli Porsche Cayenne. Ostatnio jak byłem na targach w Monachium, to pokazywałem Wam, jak działa ładowarka indukcyjna w Porsche, która kosztuje kilka tysięcy euro, która ma swoje ograniczenia, ale po raz pierwszy miałem okazję wtedy zobaczyć elektryczne Cayenne i powiem szczerze, że mi się podoba. Ostatnio byłem na torze Silesia Ring na Porsche Experience i miałem okazję pojeździć różnymi modelami Porsche, między innymi Cayenne jeszcze w wersji spalinowej w offroadzie. I ten samochód miał naprawdę całkiem spoko parametry. Porsche w przypadku Macana trochę sobie strzeliło w kolano i mogę powiedzieć śmiało, choć bardzo niechętnie, że wycofanie spalinowego Macana było z perspektywy biznesowej Porsche no chyba sporym błędem, dlatego że sprzedaż spadła. Porsche boryka się z różnymi problemami, wycofało się z wyścigu Le Mans po ponad 60 latach, zamyka swoją fabrykę, zwalnia ludzi, więc sytuacja nie jest wesoła. Ja jestem wielkim fanem Porsche, marzy mi się Porsche Taycan, dlatego jestem bardzo ciekaw, jak będzie wyglądał Cayenne, jak będzie jeździł Cayenne. No i właśnie jeżeli chodzi o Cayenne, no to Porsche ostatnio zaprezentowało wnętrze. Jak ja byłem na targach, to jeszcze do wnętrza nie można było zajrzeć, samochód był odgrodzony, więc mogliśmy się tylko domyślać, ale teraz już wiemy, jak będzie wyglądało wnętrze i co będzie miało. Największym zaskoczeniem jest nowy Flow Display, czyli jest to zakrzywiony ekran OLED, który płynnie łączy się z listwą pod ekranem pasażera, tworząc jeden wizualny panel obejmujący całą szerokość kokpitu. Za kierownicą mamy 14-calowy wyświetlacz, a pasażer ma do dyspozycji własny ekran o przekątnej również 14 cali. System Head-Up Display z elementami rozszerzonej rzeczywistości prezentuje nawigację bezpośrednio na szybie, czyli podobnie jak w najnowszych modelach Audi czy Volkswagena. Jeżeli chodzi o pozostałe parametry, to Porsche obiecuje szybkie ładowanie z mocą do 400 kW, co idealnie będzie się sprawdzało na nowym hubie ładowania Orlen Charge, więc jak będę miał do testów, to pojedziemy sobie na Orlen przetestować, dlatego że w tym momencie, jak ostatnio testowałem Mercedesa CLA, to miałem taki właśnie problem, że Ionity, które ma 350 kW, ograniczało mi moc, więc teraz bardzo chętnie będę jeździł po prostu testować te auta, które ładują się z wyższymi mocami, jak właśnie na przykład Porsche Cayenne, Mercedes CLA, czy na przykład Xpeng, który może się ładować z mocami ponad 400 kW, to będzie już więcej takich hubów, gdzie będzie można przetestować tą pełną moc ładowania. Dzięki takiej mocy ładowania samochód ma się naładować do 80% w około 15 minut, zasięg WLTP to będzie około 600 km, no i pojemność baterii to 114 kWh. Na koniec wróćmy sobie jeszcze raz do Tesli, bo pomimo tego, co ostatnio się mówiło, że Tesla już nie jest tak popularna, że sprzedaż i zainteresowanie Tesli spada na świecie i w Europie, to wbrew pozorom Tesla w trzecim kwartale 2025 roku odnotowała najwyższy wynik sprzedażowy w swojej historii. Tesla sprzedała prawie pół miliona samochodów w zaledwie 3 miesiące. W trzecim kwartale tego roku Tesla wyprodukowała dokładnie 447 450 samochodów, ale dostarczyła ich o około 50 tysięcy więcej. To dlatego, że były wyprodukowane jeszcze w poprzednim kwartale i ten wynik wliczył się do trzeciego kwartału. I to jest bardzo dobra informacja dla Tesli i prawdopodobnie ta sprzedaż będzie się zwiększała. To za sprawą tego, że Tesla wprowadziła ostatnio nowe warianty Y, przede wszystkim w Chinach Y wersji L, no i również w Europie wprowadziła i w Stanach Zjednoczonych bazową trójkę, w sensie tą taką standardową, tańszą, budżetową, no i tak samo Y budżetowego. Tesla też przywróciła w Polsce sprzedaż Tesli Model S i X odświeżonych, w których samemu mi ciężko powiedzieć, co tak naprawdę się zmieniło, no ale generalnie sytuacja wygląda na stabilną, na coraz lepszą i tak naprawdę jeżeli Tesla wprowadzi ten tani model, który jest już od tak dawna zapowiadany, no to tylko się te liczby będą powiększały. Łącznie do końca września 2025 roku Tesla sprzedała 481 tysięcy sztuk. Ogólnie w tym momencie na całym świecie Tesla sprzedaje więcej elektryków niż wszystkie niemieckie koncerny motoryzacyjne razem wzięte. Tesla jest również takim samochodem, który jest o wiele łatwiej sprzedać na rynku wtórnym. Ja sam widzę to po sobie, bo przykładowo, jeżeli kupicie jakiegokolwiek innego elektryka niż Tesla, to ja mam wrażenie, i takie są moje spostrzeżenia, że ta utrata wartości będzie delikatnie większa, w zależności od tego, jaka to będzie marka i jaki to będzie model samochodu. No i też o wiele trudniej jest sprzedać samochody. Ja sam już sprzedawałem kilka Tesli swoich i wiem, że tutaj jest o wiele łatwiej, że ta wartość jest wyższa, ale też po prostu jest większe zainteresowanie Teslami używanymi. To pewnie dlatego, że wiele osób od wielu lat marzy o takim samochodzie. Te samochody są coraz bardziej przystępne cenowo. Mam bardzo wielu widzów, którzy zaczęli mnie oglądać, jak jeszcze nie byli pełnoletni, a dzisiaj wysyłają mi zdjęcia, że kupili sobie wymarzoną Teslę Model 3 taką albo Model S używaną za kilkadziesiąt tysięcy złotych. I pewnie dlatego też te samochody cieszą się większą popularnością, mają długą żywotność, baterie działają, aktualizacje cały czas są wypuszczane do tych samochodów, więc te samochody można powiedzieć, że się wolniej starzeją, nie wymagają przeglądów okresowych, więc po prostu wiadomo, że te samochody pojeżdżą bardzo długo i są takie no po prostu bardziej pewne dla osób, które rozglądają się za używanym elektrykiem. I to potwierdzają dane ze Szwecji.
Bo Tesla Model Y jest najszybciej sprzedającym się elektrykiem na portalach aukcyjnych w Szwecji. Dane szwedzkiego portalu Cara pokazują, że Tesla sprzedawała się średnio w zaledwie 9 dni. Mówimy tutaj o Tesli Model Y, czyli jest to szybciej niż jakikolwiek diesel czy inny elektryk. To pokazuje, że mimo spadków cen i mocnej konkurencji ze strony Chin, Tesla właśnie to, co powiedziałem, budzi bardzo duże pozytywne zainteresowanie. Dajcie znać, jak u Was wyglądał taki proces sprzedaży, czy mieliście już okazję, bo ja wiem, że no, ja sam obsługiwałem bardzo wielu klientów, którzy kupowali na przykład z moją pomocą swój samochód elektryczny kilka lat temu i już zdążyli raz lub nawet dwa razy wymienić samochód na nowy. I niektórzy wracają do Tesli, niektórzy idą do innych marek, ale dajcie znać, jak z Waszej perspektywy wygląda sprzedaż używanej Tesli i jak wygląda sprzedaż używanego elektryka innej marki. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, żeby subskrybować i to będzie dla mnie dużą motywacją do dalszego działania. Ja żegnam się z Wami w chińskich okolicznościach. Nagrywam to w nocy. Jutro jadę na tor testować kolejne samochody elektryczne i dużo, dużo materiałów powstanie tutaj z tego wyjazdu, dlatego zachęcam Was do tego, żeby subskrybować, żeby nic nie przegapić. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Cześć!